Przegraliśmy trzy zero. W pierwszej połowie straciliśmy dwie bramki, w drugiej straciliśmy jedną. Druga połowa już była lepsza w naszym wykonaniu, no ale niestety no. Taki jest sport, raz się wygrywa, raz się przegrywa. My nie podołaliśmy zadaniu w tym momencie. No. Walczymy dalej. Pierwszy mecz w lidze. Myśl, mamy młody skład, ale z czasem będziemy się zgrywać. Myślę, że to będzie szło w jak najlepszym kierunku. No, myślę, że trener dał nam yy, takiego kopa motywacji. No nie chcieliśmy, kibice też za nami jeżdżą, nie chcieliśmy, żeby to tak wyglądało, że przegrywamy dwa zero do przerwy i wychodzimy na mecz i, i nie chcemy stracić kolejnych bramek, tylko się otworzyliśmy, chcieliśmy zdobyć, żeby ten wynik jakoś wyglądał. Chcieliśmy, przyjechaliśmy tu walczyć o trzy punkty. Ale no niestety nie udało się. Przygotowaliśmy się trzy tygodnie, no i na pewno, na pewno tego zgrania brakuje. Dużo zawodników odeszło, sporo przyszło nowych, ten skład jest bardzo młody. Właśnie zostało kilku doświadczonych zawodników, od których będziemy zbierać doświadczenie. No i mamy nadzieję, że w kolejnych meczach będzie to dużo lepiej wyglądało niż w dzisiejszym.